Pan Bąkiewicz nie jest osobą, która w jakikolwiek sposób powiedziałaby o tym, że się boi. Wręcz przeciwnie, on chce, aby się ludzie bali, czyli najpierw musi nastraszyć, a potem ratować ludzi.
Tylko czy za każdy patrol obywatelski odpowiada Robert Bąkiewicz?
I niejednokrotnie to widzieliśmy i we wcześniejszych jego działaniach. To na pewno nie jest dobre. Służby państwa sobie radzą, zarówno Straż Graniczna, jak i policja i każdy inny, kto, kto powinien tam być na miejscu i nie dzieje się nic takiego, aby pan Bąkiewicz musiał działać. Że to jest cyniczne wykorzystanie też przez polityków. Pan Bąkiewicz jest politykiem. Pan Bąkiewicz mówi, że jest organizacją pozarządową, ale tak na dobrą sprawę realizuje pewnego rodzaju zamówienie polityczne po to, aby jedna strona polityczna, która...
A czyje zamówienie polityczne realizuje Robert Bąkiewicz?
To jest chyba jasne, że prawej strony <clears throat> po to, żeby pokazać raz, że państwo sobie nie radzi, czyli że ten rząd sobie nie radzi, ale drugą rzecz, dużo gorszą, dużo gorszą, to jest nastawianie przeciwko ludziom i powodowanie takiego niepokoju. A jesteśmy w bardzo trudnym momencie. Ludzie od dłuższego czasu słyszą ciągle słowo bezpieczeństwo, a tak naprawdę słyszą, coś nam grozi, coś się takiego dzieje. Mamy wojnę za granicą, ludzie mają czuć pełne prawo czuć niepokój, a tego typu podsycanie nastroju jest głęboko nieodpowiedzialne i głupie.